Kiedy odwiedzasz jakąkolwiek stronę internetową, za kulisami tak naprawdę dzieje się wiele procesów, które decydują o tym, jak szybko i w jaki sposób strona zostanie dla Ciebie wyświetlona. Takie dwa główne podejścia do renderowania stron to renderowanie po stronie serwera, czyli Server Side Rendering, o którym dzisiaj będziemy mówić, i renderowanie po stronie klienta, czyli Client Side Rendering. Te metody, jak zawsze oczywiście, mają swoje wady i zalety, a wybór między nimi może mieć znaczący wpływ na działanie strony, optymalizację pod kątem wyszukiwarek, czyli tak zwane S E O, dostępność, no i ogólnie o to, jak użytkownik będzie postrzegał Twoją stronę. Zacznijmy od definicji renderowania po stronie serwera, czyli tak zwanego S S R. Jest to technika, dzięki której cała strona internetowa jest w pewien sposób budowana i gotowa na serwerze, zanim jeszcze trafi do Twojej przeglądarki. W praktyce oznacza to, że kiedy wchodzisz na stronę, nie musisz czekać, aż każdy jej element się załaduje i dopiero potem się wyświetli. Zamiast tego serwer już wcześniej, czyli zawczasu, przygotował pełną wersję strony i wysyła ją do Ciebie w całości. Można to porównać do tego, jakbyś zamówił sobie pizzę z dostawą do domu, zamiast samemu kupować składniki i przyrządzać ją po kolei po prostu u siebie w domu. Pizza przyjeżdża gotowa do zjedzenia, a Ty od razu możesz się nią cieszyć bez dodatkowego czekania. No i tak samo jest w tym przypadku. To, że strona przychodzi do Ciebie gotowa z serwera, nie oznacza, że jest jakaś statyczna, czy na przykład brakuje jej interaktywności. Dzięki dołączonemu kodowi JavaScript, który budzi się po załadowaniu strony, możesz na niej swobodnie nawigować, korzystać z dynamicznych funkcji, takich jak formularze kontaktowe czy animacje, bez potrzeby ponownego ładowania strony. To sprawia, że całe doświadczenie staje się płynne i komfortowe, czyli dbamy o tak zwany user experience. A teraz w kilku słowach wyjaśnię Ci, na czym polega tak naprawdę Server-Side Rendering w taki bardziej techniczny sposób. Zaczynamy od tego, że serwer otrzymuje żądanie H T T P na daną stronę. Następnie wykonuje kod JavaScript aplikacji na serwerze, aby wyrenderować H T M L strony. Proces ten obejmuje wykonanie wszystkich niezbędnych zapytań do A P I lub bazy danych, aby pobrać dane wymagane do wyrenderowania strony. Następnie serwer generuje finalny H T M L strony, w którym zawarte są wszystkie dane i treści i wysyła ten H T M L do przeglądarki klienta. Przeglądarka następnie renderuje stronę z otrzymanego H T M L-a, co pozwala użytkownikowi na natychmiastowe zobaczenie pełnej zawartości strony. Jeśli jesteś zainteresowany, no okej, wiem już, czym jest Server-Side Rendering, ale jak to robić w praktyce, to teraz przedstawię Ci kilka narzędzi i frameworków, które właśnie mają wbudowaną tą funkcjonalność. Zacznijmy od Next kropka J S-a. Jest to nowoczesny framework oparty o Reacta, rozbudowany o Server-Side Rendering. Next ma wbudowany system routingu, który jest stworzony na podstawie struktury plików w folderze Pages. Dzięki temu nie potrzebujemy jakichś zewnętrznych paczek do tego, żeby zadbać o nasz routing. Ponadto Next oferuje funkcje do pobierania danych podczas budowania aplikacji, takie jak getStaticProps, getStaticPaths lub getServerSideProps. Teraz mamy framework, który podchodzi od Vue kropka J S, czyli Nuxt kropka J S, który również wspiera Server-Side Rendering. Nuxt automatycznie generuje strony statyczne lub wykonuje Server-Side Rendering w zależności od potrzeb. Posiada wbudowany system routingu i ułatwia pracę z danymi podczas renderowania. Kolejne rozwiązanie to Sapper i SvelteKit.
Sapper to framework oparty o Svelte, który umożliwia Server-Side Rendering. SvelteKit, czyli jego następca, również wspiera Server-Side Rendering i oferuje prosty system routingu. Svelte to innowacyjny język kompilowany do JavaScriptu, który może być interesujący dla osób poszukujących jakiejś alternatywy dla Reacta lub Vue. Kolejne rozwiązanie to Angular Universe. Jeśli pracujesz z Angularem, to Angular Universe będzie oficjalnym narzędziem do Server-Side Renderingu. Pozwala on na renderowanie stron po stronie serwera, a także obsługuje dynamiczne dane i routing. Pamiętaj, że tak naprawdę to zależy od Twoich preferencji, doświadczenia i wymagań projektu, który z tych frameworków lub bibliotek wybierzesz. Każdy z nich ma swoje mocne strony i może być odpowiedni w zależności od tego, jakie są wymagania dotyczące tego projektu. Teraz kilka słów o zaletach i wadach Server-Side Renderingu. Zacznijmy od zalet. Po pierwsze, szybsze ładowanie, czyli dzięki S S R strony wczytują się szybciej, co jest szczególnie ważne dla użytkowników z wolniejszym internetem. No ale również ogólnie jest to związane z S E O, czyli przechodzimy do drugiego punktu, ponieważ wyszukiwarki łatwiej indeksują strony, które są już w pełni przygotowane na serwerze, co oczywiście pomaga w lepszej widoczności w wynikach wyszukiwania, czyli mamy tutaj dwa elementy połączone. Kolejna kwestia to lepsza dostępność. Strony wczytywane przez S S R są bardziej przyjazne dla osób korzystających z technologii wspomagających, co oznacza, że są one bardziej dostępne dla większej liczby użytkowników. A na tym jak najbardziej zależy wyszukiwarce, żeby strony były dostępne dla jak największej liczby osób, dlatego to również może wpływać na S E O. Kolejna kwestia to lepsze doświadczenie użytkownika, czyli tak zwany user experience. Użytkownicy nie muszą czekać na załadowanie się każdego elementu strony, co sprawia, że przeglądanie stron jest płynniejsze, no i oczywiście przyjemniejsze. Ale z drugiej strony mamy jakieś wyzwania, można powiedzieć w jakiś sposób, że to mogą być wady, czyli po pierwsze koszty i zasoby. S S R może być bardziej wymagający dla serwera, co oznacza wyższe koszty utrzymania, zwłaszcza dla stron z dużym ruchem. Oczywiście jeśli ktoś będzie korzystał na przykład z Vercela, od, który pochodzi od Next kropka J S-a, no to tam można praktycznie za darmo robić jakieś hobbystyczne projekty i to wcale nie jest drogie. Wydaje mi się, że ta opinia pochodzi raczej z dawnych lat, gdzie postawienie hostingu na Node kropka J S było bardziej kosztownym rozwiązaniem, aczkolwiek pomału to się zmienia. Druga kwestia to złożoność techniczna. Renderowanie bardziej złożonych stron może być wyzwaniem i wymagać więcej czasu, co w pewnych sytuacjach może spowolnić wydajność. Kolejna rzecz to kompatybilność. S S R może nie współpracować dobrze z niektórymi skryptami JavaScriptu od zewnętrznych dostawców. Oczywiście S S R jest o wiele lepszym rozwiązaniem niż C S R, dlatego większość tych wad jest trochę tak, można powiedzieć, nad wyraz. Najlepiej zawsze sprawdzić, jak to pasuje pod kątem naszego projektu. A teraz właśnie porównam, jak wygląda C S R, czyli Client Side Rendering, i S S R, czyli Server Side Rendering. Wyobraź sobie, że przeglądarka internetowa to teatr, a strona internetowa to sztuka, którą chcesz zobaczyć.
Renderowanie po stronie serwera, czyli S S R, działa tak, jakbyś dostał gotowy film do obejrzenia w domu. Zanim nawet włączysz przeglądarkę, serwer przygotowuje całą stronę, czyli jakby ktoś wyrenderował, stworzył jakiś film i wysłał ją do Ciebie. Dzięki temu, jak tylko włączysz stronę, widzisz od razu całą jej treść. Jest to naprawdę świetne rozwiązanie, bo strona pojawia się szybko i wyszukiwarki takie jak Google mogą łatwiej zrozumieć, o czym jest ta strona, co pomaga oczywiście w promocji tych treści w internecie. Ale jest jedno ale. Jeśli masz wolne połączenie internetowe, może chwilkę potrwać, zanim cała strona się załaduje, bo musisz otrzymać cały film naraz. Z drugiej strony jest renderowanie po stronie klienta, czyli można to porównać do takiej sztuki na żywo. I możemy wyróżnić tutaj takie trzy elementy. Czyli mamy publiczność, w której między innymi ty się znajdujesz jako taki klient. Z drugiej strony mamy aktorów, czyli te elementy na stronie, które zaczynają wchodzić na scenę, czyli po prostu ładują się w przeglądarce. Może to sprawić, że początkowo widzisz tylko pustą stronę, czyli tą zwaną scenę, ale potem wszystko pojawia się stopniowo. Ta metoda jest fajna, bo możesz szybko dostać pierwszy zarys strony, a reszta ładuje się w tle, więc nie musisz czekać na całą sztukę naraz. A które rozwiązanie jest lepsze? Oczywiście najlepszą odpowiedzią jest to zależy. S S R jest super dla promocji strony w internecie i szybkiego pokazywania treści, co jest oczywiście ważne, jeśli chcesz, by ludzie szybko zobaczyli, co masz do zaoferowania. Z drugiej strony mamy C S R, który może zapewnić lepsze wrażenia z korzystania z strony, szczególnie gdy ludzie przeglądają ją na szybkim połączeniu internetowym, bo strona może się rozwinąć jeszcze bardziej płynnie. Wybór między S S R a C S R zależy od tego, co jest ważniejsze dla Twojej strony, czy szybkość i widoczność w wynikach wyszukiwania, czy też interaktywne doświadczenie użytkownika. Czasem najlepsze jest połączenie obu tych podejść, aby wykorzystać zalety każdego z nich.
Zapraszam Cię serdecznie na moją platformę, gdzie całkowicie bezpłatnie otrzymasz dostęp do ściąg programistycznych z najpopularniejszych technologii. Aktualnie zgromadziłem ponad tysiąc pięćset przydatnych informacji i komend z technologii takich jak Git, JavaScript, React, H T M L, C S S, TypeScript. Lista języków jest regularnie aktualizowana, więc będzie tego coraz więcej.